Jesteśmy pod kapliczką pod Jaworzynką, 925 metrów. I z żółtego przechodzimy na niebieski. Żółty odbija na Żegiestów Wieś i Pusta Wielka. A my kierujemy się na Bacówkę pod Wierchomlą i Runek. Idziemy w tą stronę, niebieskim teraz. No już jest półtorej godziny na Runek mamy. W górach zima, a w dolinach już jest wiosna. No, pomalutku ucieka śnieg. Proszę bardzo. Tu jest ta. Tam w środku jest fajna sprawa, ale nie widać nic, bo ciemno. <laughs> No, nie ma to sensu. Zdjęcie zrobiłem, to zobaczymy coś na zdjęciu. A my idziemy. Dobra, tyle. Widzimy się w Bacówce. I jest widok na Tatry. Fajny, mało, może mało widać troszkę, ale ładnie. Przepiękna pogoda. Narciarze jadą do góry. A proszę bardzo. Już jadą na dół.
A my idziemy. Idzie Ruda.
Gdzie?
No. Szkoda, że więcej nie ma ludzi, ale to już nie nasza sprawa. Dobra, kończę. Na razie. Widzimy się w Bacówce. Dla takich widoków jeżdżę w góry. Proszę bardzo. Tatry Bielskie, tam dalej Tatry Wysokie. Tutaj jest Radziejowa, tu. Proszę bardzo. Tutaj jest całe ten pasmo Sądecczyzny. Z tyłu jest Runek za nami, proszę. To jest Runek. Tam jest w oddali, jest schronisko będzie. Coś pięknego. I teraz nie będę się odzywał. I zobaczcie, co się dzieje. Piękna cisza. Doszliśmy do Bacówki. Proszę bardzo, jeszcze taki widoczek jest.
Powiem szczerze, że mi się dalej nie chce iść. <laughs> Nie? Widoczki przepiękne. Fajnie się idzie, bo jest zmrożony śnieg. O, jeszcze ktoś tam idzie z dołu. Coś turyści. Proszę bardzo. Pięknie. Tatry są piękne. Ale Beskidy też. Jak trafi się na pogodę i warunki do chodzenia takie, żeby tego, bo no wiadomo, że jak jest deszcz czy coś, to jest, no to wszędzie jest brzydko. Ale wiosna, lato, zima, tak jak teraz. Bo jeszcze mamy zimę. Jeszcze nas przewiewa, nie?
Chłodny wiaterek jest nieprzyjemny. Zwłaszcza w uszy.
I co możesz jeszcze powiedzieć na ten temat, na temat tej wycieczki dzisiejszej?
Już ja wyrażę się w kilku słowach. Wycieczka jeszcze się nie skończyła. Na razie jest całkiem miło. Ładnie widać Tatry. Taki malutki, malutki kawałek.
No, duży kawałek, nie? Bo to jest bielskie i wysokie.
Malutki kawałek.
I tam zachodzą, kurde, tak samo te Tatry zachodnie tam widać w oddali bardzo, ale to już bardzo malutkie. Ale tutaj wysokie i ten bielski ładny. Dobra, idziemy coś, może zjemy jakąś zupkę, bo mam ochotę na jakąś ten. Jeszcze tam ze środka zobaczymy, jak to jest. No cóż. Na razie tyle. Za chwileczkę będziemy następna relacja. Doszliśmy do schroniska. Proszę bardzo. Pięknie. Pimpuś. Ładnie. Tyle, doszliśmy. Ale widok piękny. Trzeba przyznać. Proszę bardzo, jesteśmy w środku w schronisku. Takie są widoczki ze schroniska przepiękne. Na Tatry. Tu faktycznie mają przepiękny widok. Na Radziejową. No stąd nie widać już Lubania. Lubań, dobrze mówię. Lubań już nie widać stąd. Ale Tatry Bielskie i Wysokie przepięknie widać. Takie schronisko w środku jest.
Tam jest ta weranda. Ładnie, fajnie jest, nie? Warto, polecamy. Zobaczymy jeszcze, jak jedzenie będzie smakować. To są... Ale tu jeszcze połowa drogi nam została, jeszcze większa połowa. I na bruk przejdziemy. To tyle na razie. Chcesz jakiś komentarz strzelić? No cóż. Nie jest nic z tego. Tu jest też stoisko. Jeszcze nie mówię. Tak, wszędzie wszystkie to samo jest. Fajnie. O, tu jest kolega.
W smoku. W dupówce go mamy.
Pokaż się tutaj. Proszę bardzo. To są takie. No, fokus nie będzie. No, na razie. Tyle. Runek Rozdroże Czubakowskie. Jaworzyna 45, Krynica 3 godziny 45. Runek Czubakowski 1084. Tak, tu jest niezaznaczony ten czarny. Będziemy teraz i odbijamy. Niebieski idzie w lewo, a my idziemy w prawo. Tak. Przysłop, Krynica Zdrój 2,15. A tutaj Krynica Zdrój 3,40. Aha, bo tu jest innym czasem. Dobra. Proszę bardzo. No i cóż, teraz jest zejście. Chyba cały czas już zejście jest. To jest ostatni ten runek. I tyle. Ruda przeszła. No i dobrze. Dobra, później będę kręcił jeszcze, jak dojdziemy. Fajna pogoda, przepiękna. Śnieg jest fajny, bo jest zmarznięty. Nie wpada się. Tu zresztą jest przejechane skuterem, czy nie wiem, czy czym. Fajnie się idzie. To tyle na razie.
Jaworzyna. A my idziemy tutaj. Proszę bardzo. Ruda już poszła. Ja za nią muszę lecieć teraz. Trzymajcie się. No cóż. Ostatnie 2 kilometry. Tam było fajnie, bo było ślady porobione, ale tutaj to jest i zmarznięty śnieg u góry, a tutaj to nie bardzo. Wpada się po kolana. Towarzyszka. Fajnie się idzie?
Fajnie. Super.
No to nic. Super, jest taka, tam są ślady. Tego, a my idziemy tutaj na dół. Jeszcze kawałek. Myślałem, że lepiej będzie, a tu jednak wiosna idzie i to dużymi krokami. Dobra, tyle. Na dole przy samochodzie jeszcze coś nagramy i powiemy. Na razie. To są ostatnie chwile naszej podróży. Wycieczki dzisiejszej, wędróweczki. Proszę bardzo, taka droga. O Boże. Jak nie śnieg po kolana, to tak z błoto. Poczekaj. Jak Ci się podobała dzisiejsza wycieczka?
O, fajnie było do pewnego momentu. <laughs> A ostatnie kilometry to jest bajkowe są, jak widać.
O, proszę bardzo.
Nie zamączą obrazku.
To są moje buciki. To jest moje buciki. No i tak masz czyste buty. Ja mam gorzej upierniczone.
Ja jestem teraz... O Jezus Maria. Ja nie mam nic do przebrania. Dobrze.
A to dojedziemy. Ojejku.
Niedaleko.
Jeszcze kawałek po błocie. Do kościoła musimy. O, już kościół widać. Zrobiliśmy przeszło 18 km.
Później.
Trzy tylko były kulowe.
Proszę?
Trzy były.
3, 4, no 4 km tylko. No ciekawe, jak teraz przejdziesz. Chyba to myślę zrobię. No właśnie. O Jezus. Wszystko to przez tę zrywkę drzewa. A to ja nawet nie mam co, bo tam jeszcze sobie ubrudzisz. Fajnie, ale nie. Tak, jako wycieczka była super wędróweczka po tym. Prawie 7 godzin. Chyba. Coś tak, chyba po siódmej my ruszyli, tak? Coś po siódmej. I... Co? I drugiej zbyśmy. Ach, to już jest coś innego. Mieliśmy iść przez Jaworzynę, ale trzeba byłoby schodzić do Muszyny i później bryłować do góry. Wybraliśmy czarny szlak. Myśleliśmy, że będzie lepiej. A okazało się, <laughs> że to jest szlak nieprzetarty. Do pewnego momentu był, a później kicha. O, już lepiej. Proszę bardzo. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Dobra, pod kościołem, bo teraz tu nawet nie ma co już kręcić. Później tam zobaczymy. Na razie.